Czy wiesz, że w Excelu można wstawić wykres do komórki? Zobacz, jak można to zrobić. W menu wstawianie jest tutaj opcja wykresy w przebiegu w czasie. Wybiorę jeden z wykresów, na przykład liniowy, zaznaczę zakres danych i nacisnę OK. Zobacz, wykres wstawił się do komórki. Przeciągnę go w dół i już mamy dla kolejnych pozycji. Pokażę Ci jeszcze inny typ wykresu. Zrobię dokładnie to samo, tylko tym razem wybiorę wykres kolumnowy. Klikam na wykres kolumnowy, zaznaczam obszar, na którym ma działać i kliknę OK. Przeciągnę do samego dołu. Mogę także zmienić kolor mojego wykresu. Takie wykresy obrazowo pokazują, jak przedstawiała się liczba przepracowanych godzin dla poszczególnych pracowników w kolejnych miesiącach. Natomiast jeżeli przeciągnę wykresy troszkę niżej, to mogę taki podgląd uzyskać dla wszystkich pracowników zbiorczo z podziałem na poszczególne miesiące.